Dokumentalnego pod tytułem Zapomnij o Kresach. Ten film dokumentalny powstał, jak piszę to we wstępie, z inspiracji, zresztą obecnego tutaj pana Piotra Szelągowskiego z Poznania, który doprowadził do powstania filmu dokumentalnego mówiącym, mówiącym o tym, że pamięć o Kresach jest zacierana niestety również w trzeciej Rzeczpospolitej. W P R L-u no to było prawie że zrozumiałe, bo to były tereny należące wówczas do Związku Radzieckiego. Nie chciano mówić na ten temat, że przez wiele wieków cywilizacja polska istniała na tych terenach. Film dokumentalny Zapomnij o Kresach, w którym także występuję i wypowiadam swoje kwestie, był dla mnie dużym przeżyciem, bo on pokazuje, na czym polega właśnie zatracanie pamięci. Wydałem wcześniej pamiętnik mego świętej pamięci ojca, który napisał, że Kresowian zabito